Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z naszej nowej serii na kanale Touhou Mystia's Izakaya. Będziemy sobie prowadzić restaurację. Już trochę kiedyś grałem, ale zostały spolszczone wszystkie DLC, jak widziałem, więc możemy sobie zacząć nową przygodę. A tutaj wszystkie dialogi, nie ma nagranych dialogów i nie będę ich czytał. I nie będę ich tłumaczył. O, może napisy dodamy, bo w montażu mój montażysta może doda ładnie napisy. To spolszczenie, ale to musimy liczyć na Froza, bo ja nie będę ani czytał, ani ich tłumaczył. Więc jak zobaczycie napisy, to możecie w komentarzu podziękować Frozowi za to, że mu się chciało. Ogólnie to już od tej serii już będzie piękna współpraca, większa z Frozem, więc to już będzie... Wchodzimy na coraz wyższy poziom. Jak widzicie, mam chwilowo prowizoryczne oświetlenie, ale żeby było mnie dobrze widać. I później je poprawimy. No, to zaczynamy tutorial. I to jest tutorial, to tu chwilowo nic się nie będzie działo. Będziemy sobie chodzić i po prostu zbierać. Później zacznie się prawdziwa zabawa. Będziemy mieli więcej opcji, więcej zabawy. No teraz chwilowo to będziemy... I nasza restauracja jest zniszczona. I dopiero teraz zaczniemy grę.
Tak właśnie zaczynamy naszą przygodę od nowa. Zostaliśmy reinkarnacją. <laughs> Wróciliśmy do menu. Żeby teraz naprawdę zacząć grę. Teraz jako najsłabszy okaj będziemy prowadzić i rozwijać naszą piękną kuchnię.
5 hours later.
3000 jen.
Come on, yes, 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 okay, okay, come on. Oh, yes, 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 come on. Yes, yes, yes. Yes.
Przygodę. Skipnąłem to wszystko, bo tak, o, mamy 13 dni na zrobienie 3000 jen. Tutaj mamy nasze potrawy i co potrzebujemy do nich. No tu może, a reszta to możemy zbierać. Tu mamy mapę, bo będziemy mieli później więcej lokacji, możemy przeczekać. Jak pamiętam, tu chyba było coś. Tak. Tu mamy Sparrow Sakę. Jeszcze trochę pamiętam. Chociaż grałem to chyba rok temu. Nie chce mi się z nią gadać, bo to tutoriale. Dobra. Skipnijmy tutoriale. No w sumie ten tutorial cały mieliśmy. O. Gotujmy sobie, bo... I my tylko zanosimy jedzenie, a nasza pomocnica Kyoko będzie zanosić drinki, bo ona jest od drinków. Później jak będziemy mieli większą restaurację, to możemy na przykład wrzucić postać, która będzie podawać. Jedna będzie drinki, druga jedzenie. Jak będziemy je będziemy wtedy nawet nie biegać, tylko wrzucać właśnie do magazynu. A chwilowo to no. Kolejne tofu, a no ale co tam ciekawego? Szaszłyk tu. Tutaj tofu. No tu szaszłyk. Tak, nieważne ile osób siądzie przy stole, zawsze podajemy jedną potrawę. Mamy tylko dwa sloty. Na jedzenie i na napój.
I ogólnie możemy sobie przygotować jedzenie wcześniej. Później dostaniemy właśnie opcję, że przed nocą możemy przygotować jedzenie. Ale musimy rozsądnie właśnie myśleć, co będą chcieli goście, bo na przykład to, co nie użyjemy, to się marnuje, no i przepada nam. Tak samo jak przygotujemy za dnia, żeby było na noc, to nam przepadnie, no i będziemy po prostu stratni o te materiały, które na to zużyliśmy. Chociaż na początku widzicie, że to jest chwilowo na tyle nic się tu nie dzieje, że po prostu klikam, żeby zrobić potrawę, zanoszę i tyle. Później właśnie będziemy mieli to po pierwsze, że większe stoiska, więcej gości, więc będziemy musieli działać szybciej. To zaczną przychodzić specjalni goście i będziemy mieli też inne rzeczy do roboty niż tylko gotowanie. Będziemy mieli więcej interakcji z różnymi rzeczami. Będziemy mogli ulepszyć nasze gotowanie. Też jak widzieliście, jak tam pokazywało. O, jak jest profil. O, to mamy tu prędkość merchant rate, tray size i cooking speed, movement speed. O. Więc później będziemy mieli właśnie z biegiem gry coraz szybciej będziemy gotować. Będziemy lepiej gotować. Też będziemy mogli własne potrawy wymyślać. W sumie już możemy. No i bo jak działają specjalni goście, to wam wytłumaczę, jak się pierwszy pojawi. Jeszcze jednego chyba gościa obsłużymy. Mam nadzieję, że chce coś innego niż szaszłyk. Oczywiście, że chce szaszłyka. Nie no, zdążymy, dobra. Więc tu już będzie taka spokojniejsza seria. Taka na rozluźnienie.
A w międzyczasie będą wlatywać dalej odcinki z różnych innych śmiesznych rzeczy. Na przykład jak Escape the Backrooms wlatywały teraz. A, to dobra, czyli już pamiętam. Czyli oni nie, czyli jak się skończy czas, to nie przechodzą po prostu i do ostatniego gościa siedzimy. Dobrze to wiedzieć. O, i mamy zarobić 3000. I mamy pierwszy dzień zarobione prawie 400. O, i tu widzicie mój save. 2000. No, minimalnie brakuje do miesiąca. A. Nie wiem, czy to nam coś da. Ale odkrywacie razem ze mną takie rzeczy. Bo mówię, rok nie grałem, więc pamiętam podstawy, a jakieś update'y albo właśnie szczegóły to już ogólnie trochę się skupiam, bo jednak jest to dosyć proste, ale podczas mówienia i rozmowy, ogólnie komentowania można się pomylić bardzo łatwo. A znam to z różnych innych gier. Na przykład z Muse Dasha, gadając na Discordzie, grając, prowadząc rozmowę, różne dziwne rzeczy można zrobić.
A, nie wiem. A to jest taka, czyli to jest po prostu minigierka, którą można sobie w każdym momencie odpalić. Sparł sake kolejne 5. Będziemy chcieli dużo sparów sake na początku. Bo to będzie, bo dopóki nie pojawi się jakiś sklepikarz, a chwilowo widzę, że jeszcze nie ma, to będziemy polegać właśnie na sakę jako drugim napoju, żeby mieć coś więcej niż zwykłą herbatę, bo to zawsze więcej pieniędzy będzie. Bo za zwykłą herbatę jest w sumie prawie nic nie zarabiamy. Ale jak już będziemy różne inne rzeczy i dostęp do sklepu, to już będziemy sobie dużą gamę różnych drinków i innych rzeczy zdobywać. Ale chwilowo, no, dopóki się nie pojawi pierwszy sklep, czyli pewnie za jakieś 2 dni, coś w tym stylu, no to będziemy polegać na tym, co mamy. Zaczynamy już drugi dzień, w sumie drugą noc. Jak tam już mamy pierwszy poziom, więc mamy teraz większe napiwki. I na napiwkach to w sumie będziemy polegać. Bo im większy napiwek, tym lepiej dla nas. O. Tu już jest też sake. O, widzicie, zielona herbata 1, a sake już 50. Więc to będzie robić nam piękną różnicę w zarobkach. Więc liczymy, że całe to sake pójdzie, jakie mamy. Bo teraz to, co oni już jedzą. O, 72. 2 plus 4 napiwku. A z herbatą to by było ledwo 23 bez napiwku, więc z napiwkiem może 30 byśmy dobili. No i co chcecie za tofu? No niestety herbata teraz. No i po tej nocy musi być sklepik jakiś, bo może być ciężko.
W ogóle niepotrzebnie wychodzę, bo to jeszcze nie ten czas. Ale właśnie lubimy klientów, którzy siedzą dłużej. O, zdecydowali się na sakę idealnie. Wyciągniemy z nich ile się da. Trzeba robić biznes. Pięknie. O, 117 i 12 na piwku. No tu już trochę gorzej. Jak sakę może. Niestety nie. Jeszcze tofu. Tofu się będę najbardziej obawiał na początku, dopóki sklepu nie mamy. Bo w sumie później będę musiał, bo jak będziemy mieli sklep, to wtedy będziemy musieli już pomyśleć nad rozsądnym zarządzaniem pieniędzy niż tylko zarabianiem. Będziemy w sumie wydawać, żeby zarabiać więcej, czyli tak zwana inwestycja. Chociaż tu bardziej będzie po prostu kupywanie materiałów, tych składników, takie jak tofu, których nie możemy zdobyć. Numer 2 tofu. To zupina. Bo te materiały, które możemy zdobyć, no to nie jest problem. No po prostu pobiegać po mapie i pozbierać, a tu... Ale dopóki nie mamy sklepów, to właśnie tu będzie duży problem z tym. Bo na pierwszym to będziemy mieli jakieś to podstawowe rzeczy. Później właśnie jak będziemy chcieli jakieś większe potrawy, to musimy jak najszybciej odblokować jak najwięcej lokacji. I wtedy będziemy mogli sobie chodzić i kupować w sumie co będziemy chcieli.
Ale jak zawsze, początki wiadomo, że są spokojne, nie może być za trudno, za dużo informacji. Więc początki sobie spokojnie. Jedna lokacja, zwykłe robienie szaszłyków, nic ważnego. Mówię, gra się zacznie dopiero, jak już odblokujemy minigierki i inne rzeczy podczas nocy. Będziemy mieli też więcej pomocników i większe lokacje. Ładnie, 464. O, i nasz pierwszy gość specjalny. O, i właśnie Low alcohol revive, great all sweet dish top. Tu dostajemy tutorial nad customowym gotowaniem. Możemy teraz dodać miodu. I tu dostaliśmy pierwszego drinka, low alcohol. I teraz będzie, żeby spełniać dwa wymagania. I co? I czego nie lubi? No i niestety na nim nie zarobiliśmy, bo dostaliśmy wszystko. Ale fajny zarobek. Ale mi się wydaje, że jak na pierwszy odcinek tutaj sobie zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, żeby subskrybować, komentować, lajkować i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Elo!